Szkoła Kluczowych Kompetencji. Program rozwijania umiejętności uczniów szkół Polski Wschodniej. Projekt realizowany był przez Wyższą Szkołę Ekonomii i Innowacji w Lublinie, lidera projektu, oraz partnerów: Podkarpackie Centrum Edukacji Nauczycieli w Rzeszowie, Wyższą Szkołę Administracji Publicznej w Białymstoku, Wyższą Szkołę Humanistyczno-Przyrodniczą w Sandomierzu oraz Wyższą Szkołę Biznesu imienia biskupa Jana Chrapka w Radomiu. Głównym celem projektu było podniesienie poziomu kompetencji kluczowych uczniów szkół ponadgimnazjalnych i policealnych o profilu zawodowym w Polsce Wschodniej, umożliwiający im aktywne uczestnictwo w rynku pracy i gospodarce opartej na wiedzy. Projekt miał także na celu zwiększenie dostępności do efektywnych i innowacyjnych form rozwijania kompetencji kluczowych uczniów oraz wsparcie procesu rozwijania kompetencji kluczowych u uczniów objętych programem.
Kompetencje kluczowe to połączenie wiedzy i umiejętności. Kompetencje kluczowe to te, które wspierają rozwój osobisty. Projekt, który realizuje wspólnie z partnerami Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji w Lublinie, obejmuje okres od pierwszego października dwa tysiące ósmego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku.
Projekt skierowany był do pięciu tysięcy uczniów z pięćdziesięciu szkół ze wskazaniem na szkoły, w których uczniowie są w dużej części mieszkańcami obszarów wiejskich, po dziesięć szkół z województw lubelskiego, podlaskiego, mazowieckiego, podkarpackiego i świętokrzyskiego. Jednym z ważnych elementów projektu były seminaria, które organizowano celem zidentyfikowania oczekiwań co do jakości i kierunków kształcenia w szkołach zawodowych. Służyły one także diagnozie sytuacji lokalnej i regionalnej. Ponadto odbyły się liczne seminaria promujące osiągnięcia uczniów w zakresie kompetencji kluczowych. W ramach projektu stworzono szereg narzędzi wspomagających pracę z uczniami. Były to między innymi autorskie programy nauczania uwzględniające kształtowanie kompetencji kluczowych w obrębie czterech kluczowych kompetencji: przedmiotów matematyczno-przyrodniczych, technologii informacyjno-komunikacyjnych, I C T, języków obcych i przedsiębiorczości. Doradztwo i warsztaty dla nauczycieli dotyczące modyfikowania programów nauczania i metodyki rozwijania kompetencji kluczowych, jak również kwartalne seminaria dotyczące ponadregionalnej wymiany doświadczeń wynikających z wdrażania autorskich programów nauczania w poszczególnych szkołach. Eksperci, koordynatorzy merytoryczni prowadzili obserwacje i analizy wybranych zajęć prowadzonych przez zespół Mobilnego Instytutu Kompetencji. Dla uczniów biorących udział w projekcie zorganizowano liczne zajęcia pozaszkolne i pozalekcyjne, doskonalące kompetencje kluczowe. Były to wakacyjne obozy naukowe, koła naukowe, studium kompetentnych liderów, przedsiębiorstwo symulacyjne oraz konkursy na opracowanie projektów przedsięwzięć w poszczególnych szkołach.
W ramach projektu powstał internetowy portal, dzięki któremu możliwa była komunikacja, wymiana informacji i doświadczeń pomiędzy nauczycielami, koordynatorami merytorycznymi i partnerami projektu. W efekcie działań realizowanych w toku trwania projektu powstały diagnozy otoczenia społeczno-gospodarczego w kontekście dostosowania programów kształcenia do potrzeb lokalnego i regionalnego rynku pracy dla pięćdziesięciu szkół, liczne podręczniki, raporty opracowania, dwieście autorskich programów nauczania uwzględniających kształtowanie kompetencji kluczowych w zakresie nauczania przedsiębiorczości, technologii informacyjnej, matematyki i języków obcych w pięćdziesięciu szkołach w dwustu ośmiu klasach. dwieście autorskich programów Mobilnego Instytutu Kompetencji. Opracowano diagnozy psychologiczne uczniów sprawdzające ich intelektualne i osobowościowe predyspozycje. Zorganizowano wakacyjne obozy naukowe, w których w sumie wzięło udział dwa tysiące sto czternastu uczniów. Przeprowadzono koła naukowe dla trzech tysięcy czterystu sześćdziesięciu sześciu uczniów. Przedsiębiorstwo symulacyjne, w którym wzięło udział trzy tysiące sześćset dwudziestu trzech uczniów oraz konkurs grantów. Studium kompetentnych liderów dla dwustu pięćdziesięciu osób. Mobilny Instytut Kompetencji obejmujący dwa tysiące godzin oraz lekcje demonstracyjne. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, w ramach Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki, priorytet trzy, działanie trzy cztery, poddziałanie trzy trzy cztery.